Patrycja L P S T V przedstawia pierwszy shopping na kanale L P S Patrycja Patrycja L P S T V. No to zaczynamy. Chciałam jeszcze powiedzieć, że Pet Shop kosztował cztery złote, no mam po innym, czyli po tym, bo też ten Pet Shop był w pudełku, ale to kupiłam już w tą sobotę, nieważne, no. Co kosztował serio cztery złote, nie wiem, czy to widać, bo się nie chce mi naostrzyć, trudno. No to zacznijmy rozpakowywać. Czekajcie chwilkę. O, ponieważ wcześniej już robiłam ten filmik i musiałam znowu wkładać to wszystko. Więc no, dobra, muszę znowu pokazywać. To jest takie i można użyć jako krzesełko. Krzesełko ma nawet taką, o, schowkę, widzicie, można włożyć okulary czy coś. Teraz Pet Shop to wszystko rozdzielę. Więc chwilkę poczekajcie. Dobra, już rozdzieliłam nowy pierwszą palemkę. Każda taka akcesoria do niego jest. Do, do każdego zresztą z nieoryginalnych pet shopów. O. Kupiłam w Chińczyku za cztery złote. Nie było ładniejsze, więc wzięłam. O, no dobra, oto taką małpkę. Mam już małpki, ale oryginalne. Ech, no, wygląda, jest różowa. Ma zielone oczy. Przepraszam, jeżeli słyszę takie hałasowanie w tym, ale moje zwierzątka, świnki morskie, strasznie hałasują, bo coś tam robią. No, może na koniec pokażę. To jest taki petek. O, to taki ma dziurkę chyba, czekaj. A nie, wydawało mi się, bo w kamerze tak wyglądało. Przepraszam, że takie dziwne ten, ale jakoś dziwnie mi tu się chce. Chce mi się ostrzyć. Dobra, to taki petek. No, okej. Okay. Co tu jeszcze powiedzieć? Chciałabym powiedzieć, że no, na następny filmik może nagram. Tak, ale od razu. Jutro może być już kolejny shopping film, więc oglądajcie. Bądźcie na kanale Patrycja L P S T V. T V, tak. No dobra.
No to pa! A, właśnie, jeszcze wam nie pokazałam. Pokazać świnki moje morskie. Dobra, chwileczkę, czekajcie. A to są moje dwie świnki morskie. To jest princesa. Ona strasznie ucieka od ludzi. A to jest mój karmelek, który on nie ucieka już od ludzi, bo bardziej przyzwyczajony niż princesa. Moje dwa szczurki. Nagrywam na krześle teraz. No, to jest, no i to koniec. Dobra, to pa! Zachęcam do oglądania.